Siemanko, jestem CooRkeYPL, jest dzisiaj ze mną.
I mister. Mister.
Nagrywamy i jest całe 6 sekund, to jest mój drugi odcinek z Survival Games. Tak właśnie.
A mój, nie wiem, siódmy, szósty.
Właśnie, o ty, pobiłeś mnie.
What the fuck? Nie będę sprawdzał teraz.
Jest, mam mieczyk, mam mieczyk, mam mieczyk.
Mam sikierkę.
Mam mieczyk żelazny!
Ja!
No.
Dobra. Gdzie jesteś?
Jest. Nie wiem, chodź tu.
Czekajcie, muszę coś zobaczyć.
Dwa mieczyki. Juwer, szybko!
Czekaj, patrzałem. Gdzie jesteś?
Uciekaj, uciekaj.
MKA.
Uciekaj.
No dobra.
Tutaj, chodź za mną.
Masz drewnianego.
Wiem, ale jeszcze mam żelazny, patrz.
Aha, daj mi. A nie, mam siekierkę.
Drewniany za tobą. Ja będę z żelaznym chodził.
Będziesz tak tankował kolesi.
Czekaj, mam tu jakiś... Kto to jest? Z nikiem na J, myślałem, że to Juwer. <gasps> Koleś też ma żelazny, to jest ten, co mi zarąbał drugi. Były dwa żelazne w jednej skrzynce, nie?
To jest ten koleś, który tam u góry?
Nie. Don't know. Jeszcze jeden jest tam z drugiej strony. Szedł, widziałem. Obym nie padł. Patrz, czy za mną nikogo nie ma?
Nie ma.
Uważaj. Kurde. <clears throat> Tak, i też robimy serwer 1. Później będzie reklama, a to się potem przekonacie.
Oczywiście też z niej będą serie. Ja będę też oczywiście prowadził z niej serię jako właściciel serwera.
Właśnie, będę potem nagrywał taką malutką reklamkę. Niektóre osoby będą zaproszone. Ej.
No, coś na styl KM, czyli kwadratowej masakry.
Właśnie. Coś podobnego do Kwadratowej Masakry 2.
No, lub normalnej kwadratowej masakry, legendarnej krainy.
Chcieliśmy zrobić coś podobnego do trójki, ale...
Nie udało się.
Właśnie.
Nie udało się grać.
Ale też w ogóle nie chcemy aż tak kopiować, nie chcemy być aż tacy, wiecie, chamscy czy coś w tym stylu.
O! Wezmę pomysł z Koko Efa.
Właśnie. A widzisz kogoś?
Nie.
A, 30 FPS-ów.
A! 100! <laughs> No.
100 w ogóle?
No tak.
Już 100 ci się powiększyło?
Nie. Nie, teraz stoi mi na 60.
Mi wcześniej było... O, czekaj. Nie, to takiego z wida miałem, że tu niby ktoś stoi.
O Jezu.
Weź te, zbieraj grzybki.
Grzybygi?
Bo potem się przydadzą.
Nie, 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 nie dam się.
Wziąłeś tam tego?
Ej, za 20 minut otwarcie serwera.
Lol. Czekaj to. Chodź tu.
Gdzie ty jesteś?
Na drzewie grzyb się Co ja gadam?
Aha.
Lol. Ja zaraz będę kończył, aż padnę.
List. List. Jeszcze 17.
Dobra. Sorry. Siostra mi coś gadała?
Słychać.
Wiem. Siostra trolling.
Trolling my way.
Tak właśnie.
Wiktoria Trolling.
<laughs> Reklamka.
Jeżeli niektórzy wiedzą, o co chodzi, to wiedzą. A niektórzy nie, to nie. Ha.
Na pewno i tak.
Skrzynka, skrzynka, skrzynka.
Gdzie?
W dupie.
Super jesteś.
Wiem. <laughs>
Patrz, dziurawa woda.
La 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 la.
Lol.
14. No lol, gdzie kolesie?
Dziurawa woda.
Nie ma kolesi. To niesprawiedliwe.
Ach. Super. Gdzie ty jesteś? Juwer. Juwer.
Biegam. Biegam. Nie no.
Sorki, patrzyłem się na kota.
To chyba widziałem kolesia. Tak, koleś gdzie jest.
Gdzie ty jesteś w ogóle? Ja cię zgubiłem, nie wiem, gdzie ja płynę. Jestem gdzieś tutaj. Czekaj. Widzę kolesia, widzę, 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 widzę.
What the fuck?
Stał nowy miecz ma.
Koleś lata.
Nie lata, tylko... O, no.
Zabiłem go.
Ja go zabiłem. A ja, Juwer.
Ja go zabiłem.
O ty.
Dawaj mi jego eku. Miecz stone'owy.
Masz miecz stołdowy, spodenki. Masz klatę?
Tak.
Ja też mam. Ej, masz te miseczki?
Jest.
O, mam miseczkę.
Nie.
To skraftuję, o ile pamiętam, jak to się robiło. O, jest, udało się. <gasps>
O, mam złote gacie.
Kurde. Dobra, i tak zakończymy ten odcinek.
Och.
Dostałem bana, sojusz bez ranki. Na razie, cześć. Juwer, pożegna się.
<laughs> Siemanko.
<laughs>